Hej, nazywam się Igor i mieszkam w województwie świętokrzyskim. Chcę się podzielić moją historią. Nie jest ona tak poważna jak inne, ale pora się otworzyć. Podoba mi się pewna Maja. Ona o tym wie i mnie odrzuca z powodu wieku. Jestem 8 miesięcy młodszy. Pomimo to jesteśmy przyjaciółmi, myślę, że dobrymi. W wakacje 2019 zacząłem wychodzić z nią i innymi moimi przyjaciółmi na wyjścia. Było fajnie, do czasu, gdy podzieliliśmy się na dwie grupki. Osoby, które piją, palą i nas. Maksymalnie wychodziliśmy w 5 osób. Pomimo to zawsze mieliśmy co robić. Po wakacjach w pierwszym półroczu często się na mnie obrażała, ale to się zmieniło z początkiem 2020 roku i role się obróciły. Ja zacząłem się obrażać o byle co. Często na wyjściach potrafię iść do domu 10 minut przed tym, jak przyszedłem, ale i tak ją kocham. Mam nadzieję, że kiedyś będziemy parą, ale to jest niemożliwe. Dziękujemy za wysłuchanie tego wyznania. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału oraz wysłuchania pozostałych wyznań.